Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym reading vlogiem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, także szczęśliwego nowego roku! <laughs> Ten film pewnie pojawi się dużo później, więc to są takie bardzo spóźnione życzenia noworoczne. Ale mamy dzisiaj piątego stycznia i ja zaczynam dzisiaj coś, co zapowiadałam Wam już w poprzednim reading vlogu, czyli taki maraton z dokańczania rozpoczętych książek. E, te książki wszystkie, które tutaj widzicie, to są książki, które rozpoczęłam, ale nie skończyłam. Trochę ich jest, także na szybko Wam pokażę, co tutaj dokładnie mam, w jakim momencie aktualnie jestem i tak dalej. Także co, jeśli jesteście zainteresowani takim reading vlogiem, no to zapraszam Was do oglądania. Mm, tak więc zaczynając, mamy tutaj na przykład Świat bez kobiet Agnieszki Graff o płci w polskim życiu publicznym. Jestem tutaj. Ja to pamiętam, że zaczęłam słuchać tego na Storytelu i ta książka tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że po pierwsze muszę ją na pewno kupić w wersji papierowej i po drugie w wersji papierowej muszę ją czytać, bo tam była masa fajnych fragmentów, które chciałam sobie zaznaczyć, a słuchając nie byłam tego w stanie, więc yy, zrobiłam tak, zamówiłam tą książkę, ale już do niej nie wróciłam, ale chcę to zrobić i, i chyba zacznę ją od początku, tak myślę, bo właśnie chcę zaznaczyć te fragmenty. Poza tym, poza tym ona była bardzo dobra, więc, więc tak, to jest tak bardziej reportaż. Dalej opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Jestem tutaj. Mm, Nieposkromiona Glennon Doyle. Jestem też nie jakoś daleko, ale tutaj dopiero. Ale mam już tutaj, słuchajcie, cztery znaczniki i ta książka naprawdę mi się podobała. Tu mamy takie przemyślenia głównej bohaterki, takie też mocno feministyczne, tak samo jak, e, jak to, tylko tutaj mamy stricte reportaż, a tutaj mamy po prostu historię z życia autorki i różne przemyślenia, także e, to też bardzo mi się podobało i w większości tych książek sytuacja wygląda tak, że ja nie wiem, dlaczego nie skończyłam ich czytać. Po prostu jakoś tak wyszło, że w pewnym momencie przerwałam i, i nigdy nie wróciłam. Także nie chcę, wiecie, robić na tych książkach D N F-a, bo, um, bo większość z nich naprawdę mi się podobała i chcę je po prostu dokończyć. Także tak wygląda sytuacja. Dalej, Tajemne życie seksualne kobiet w średniowieczu. Jestem tutaj. Także w większości książek jestem gdzieś tak y, bardziej na początku, może w jednej trzeciej, y, czy coś w tym stylu. Kolejny reportaż, a bardziej książka popularno-naukowa, czyli Największa przygoda ludzkości, odkrywanie zagadki wszechświata. Tu, o, tu jestem akurat w połowie.
Seryjni mordercy, mm, czyli też reportaż o seryjnych mordercach. Tego słucham w audiobooku, więc nie wiem dokładnie, gdzie jestem, ale podejrzewam, że gdzieś w połowie. Tutaj mamy odpowiedzi na pytania mm, po prostu o seryjnych morderców. Na przykład, jaka opowieść zasłyszana w dzieciństwie miała sprawić, że ukraiński morderca Andrzej Czikatiło został kanibalem? Albo kto był pierwszą znaną czarną wdową Ameryki? Kogo nazywano gwałcicielem z ogłoszenia? I potem jest y, jakaś taka krótka, krótka odpowiedź na to pytanie. Fajne, natomiast y, dla mnie to zdecydowanie za mało. To znaczy, wiecie, ja lubię mieć pogłębioną tą historię i znać po prostu y, wszystkie aspekty tej sprawy i tak dalej. No a tutaj mamy po prostu, no, krótką tą odpowiedź, więc dla mnie to jest za mało. Natomiast fajne jest to pod tym względem, żeby gdzieś tam się zainspirować o jakiejś... Znaczy zainspirować. <laughs> To brzmi źle, ale zaciekawić się jakąś sprawą i po prostu chcieć o niej gdzieś tam poszukać więcej informacji, czy poszukać jakiejś innej książki, takiej, która dogłębniej ten temat, mm, tą historię przedstawia, także pod tym względem spoko. E, Dorośli Marii Aubert to jest taka najnowsza książka, w sensie ją zaczęłam czytać najbardziej niedawno i um, jak na razie mi się podoba. Oj, to właśnie z tą książką mam problem. Zabójczy pocisk, Polska krew. Gdzie ja jestem? Jestem tutaj. I nad tą książką rozważam, czy nie zrobić na niej D N F-a. I muszę to poważnie przemyśleć. Generalnie to z założenia miał być e, krótkie opowiadania kryminalne inspirowane prawdziwymi polskimi sprawami. Tutaj mamy różnych, e, różnych znanych polskich autorów i autorki kryminałów. I właśnie z założenia to było fajne, natomiast przeczytałam kilka i nie za bardzo mi się podobało, więc dam może szansę, jeszcze przeczytam jedno, może dwa i zobaczymy. Dalej, Niegrzeczne. To też niedawno zaczęłam. Jestem w połowie. Cicha noc Małgorzaty Rogali, czyli szósty tom serii kryminalnej z Agatą Górską i Sławkiem Tomczykiem. Chyba nie pomyliłam nazwisk. Natomiast yy, tak, to jest yy, tom, który ma jakoś tam gdzieś tam tematykę świąteczną, chociaż podejrzewam, że to tylko, yy, tylko w jakby czasie akcji, więc nie będzie tutaj za bardzo pewnie czuć świątecznego klimatu. Natomiast ja tą serię czytałam gdzieś w okolicach czerwca i właśnie stanęłam na tym tomie, bo stwierdziłam, hej, fajnie będzie go przeczytać w święta. Więc, yy, więc ja byłam dosłownie gdzieś na początku, także zacznę go od początku po prostu chyba. Yy, no i przeczytam teraz. Mamy styczeń, więc jeszcze to jest dobry czas, żeby czytać yy, świąteczne książki. Zresztą, tak jak mówię, tutaj pewnie nie będzie jakoś mega dużo świątecznego klimatu, tylko, tylko gdzieś tam tyle, że to będzie się działo w okolicach Bożego Narodzenia.
Dalej Dziedzictwo Ognia, Sary J. Maas, trzeci tom. Jestem w sumie dopiero na początku, setna strona. Nie wiem, czemu tego nie kontynuowałam, bo bardzo mi się podoba ta seria. Zresztą ja uwielbiam Sarah J. Maas. <laughs> Dziewczyna, kobieta inna, Bernardine Evaristo. Też jestem bardziej na początku w sumie. Matka siedzi z tyłu, Joanny Mokosy-Rykalskiej. Jestem w połowie. Słuchałam tego w audiobooku w większości. To są takie śmieszkowe opowieści z dupy wzięte, jak tutaj sam podtytuł głosi. I są po prostu chyba historie z, z życia autorki. Jakieś takie śmieszkowe. No, ale spoko. Krank, Ellen Hopkins. Byłam też już prawie w połowie, ale to się szybko czyta, bo mm, jest to pisane takie ala wierszem, jeśli mogę to tak nazwać. Przedostatnia już książka to Reread Dworu Mgieł i Furii. Doszłam do tąd, <laughs> czyli dosłownie zostało mi bardzo niedużo. Zobaczcie na te znaczniki. <laughs> Ja, tak jak już wspomniałam przed chwilą, jestem fanką Sary J. Maas, a dworów to już w ogóle. Chciałabym właśnie dokończyć ten reread tej części, no i kolejnych i kupić i przeczytać najnowszą część Dwór Srebrnych Płomieni, który czytałam już, ale po angielsku, w marcu. Także to też będzie dla mnie reread, ale po polsku. I trochę się go obawiam, bo powiem Wam, że jak ja go czytałam po angielsku, to on mi się bardzo podobał. I natomiast niedawno jak byłam w Empiku i sobie tą książkę przeglądałam i znalazłam te sceny seksu, to po prostu miałam takie... To było tak żenujące i tak okropne. Więc mając już ten egzemplarz, porównam sobie chyba te sceny z tymi po angielsku i, i będę wiedziała, czy to jest wina tłumaczy, czy to jest wina tego, że po prostu te sceny po polsku brzmią źle, czy o co chodzi, bo naprawdę czytając to po angielsku wręcz byłam zaskoczona, że te sceny są całkiem fajne. Nie mam tego takiego cringe'u, który miałam yy, na przykład hmm, tutaj, czy, czy po prostu, no głównie chyba, <laughs> głównie w tej części te sceny seksu w pięćdziesiątym piątym rozdziale. W ogóle skończyłam na pięćdziesiątym siódmym rozdziale, czyli przeżyłam te sceny seksu i potem się poddałam. <laughs> Nie no, ja uwielbiam tę historię, więc te nieszczęsne sceny seksu są jedynym minusem tej serii, który ja dostrzegam. Znaczy wiem, że jest więcej, ale jakby jedyny, który dla mnie ma jakby jakieś znaczenie. Ale to nieważne, bo to nie jest w ogóle czas i miejsce o, na rozmawianie po prostu o dworach. I ostatnią książką jest Witch. I tutaj dosłownie zostało mi chyba ostatnie opowiadanie, bo jestem tutaj. I to jest Tak, ostatnie opowiadanie. Wiem, że wyszedł już trzeci tom, nawet już dość dawno, więc muszę go sobie kupić i też przeczytać, bo uwielbiam Witch. Witch to wiecie, moja miłość z, z dzieciństwa, może z takiej młodej młodości, wiecie, czasy podstawówki, mm, więc, więc fajnie do tego wrócić. Także to jest kupa książek, które <laughs> planuję na tym reading vlogu czytać. Oczywiście nie planuję przeczytać ich wszystkich w tym reading vlogu. Nie wiem w ogóle, ile ten reading vlog będzie trwał, czy to będzie tygo- z tygodnia vlog, czy z dwóch tygodni, czy w ogóle z miesiąca, zobaczymy. Na razie może jakoś sobie zaplanuję to, że zacznę... Hmm. Na pewno te dwie książki, bo jakby je zaczęłam dosłownie tydzień temu, więc, więc będę je kończyć. A z takich starych, yy, starych zaczętych książek, które będę kończyć, to o, może bym zaczęła od opowieści z Akademii Nocnych Łowców. Ewentualnie, kurczę, nie wiem. <laughs> Wszystkie sobie po prostu odłożę gdzieś na bok, żebym je widziała i będę, i będę decydować, co czytać. Bo na razie to jestem trochę <laughs> przerażona tą ilością, ale, ale co, chcę przynajmniej połowę z tych książek przeczytać. Tak, to jest mój cel, żeby połowę z tych skończyć. Koniec tego przydługiego wstępu. Zapraszam Was na reading vloga. Czas na szybki update czytelniczy, bo udało mi się skończyć trzy książki. Po pierwsze, przed chwilą układając puzzle, dokończyłam w audiobooku tego reportażu o seryjnych mordercach. I chyba nie mam nic więcej do dodania, bo wydaje mi się, że powiedziałam wszystko, co chciałam, czyli fajne, natomiast y, chyba taka forma nie jest dla mnie, to znaczy tak dużo historii w jednej książce, bo, bo ja wolę po prostu, żeby każda z historii była po prostu dogłębniej gdzieś tam opowiedziana, więc to myślę, że jest dobre dla kogoś, kto nie czytał dużo książek takich typowo true crime, kto nie lubi aż tak za bardzo tego czytać, komu wystarczy tylko troszkę usłyszeć o sprawie i, i tyle. Dalej, książka, o której w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, ale też byłam w trakcie mniej więcej w połowie, to Era Supernowej Cixina Liu. To jest science fiction i kurczę, to mnie trochę zawiodło zakończeniem, bo tutaj generalnie mamy taką fabułę, że mm, Coś się stało w kosmosie, nie wnikajmy w szczegóły. Generalnie wszyscy ludzie powyżej tam trzynastego czy dwunastego roku życia niedługo umrą i zostaną same dzieci. No i dorośli muszą przygotować te dzieci jakoś, żeby sobie poradziły i tak dalej. I potem już mamy przedstawione, jak te dzieci sobie tam radzą, albo może lepiej powiedzieć, jak sobie nie radzą, albo jak sobie dziwnie radzą. Generalnie nie, nie wierzę w to, że dzieci mogłyby się tak zachować. Nie wierzę w to, bo jednak dwunastolatkowie to jednak są trochę bardziej rozsądni ludzie, w sensie rozsądne osoby, niż, niż to było przedstawione w tej książce. Więc yy, gdyby to było tak, że wszyscy powyżej, nie wiem, ósmego roku życia, siódmego, to jeszcze byłabym w stanie uwierzyć, że siedmiolatki by się tak zachowały, ale dwunastolatkowie? Nie wierzę w to. Bo my tutaj generalnie skupiamy się na kilku bohaterach, którzy rządzą Chinami, którzy, którzy zostali wybrani na to, żeby być tam prezydentem, czy tam kimś tam, kimś tam. Właśnie, właśnie w rządzie. I, i śledzimy tę historię właśnie od strony rządzących. Poznajemy też przywódców innych krajów, tam z Ameryki yy, i tak dalej. Także kurczę, nie wiem, chyba, chyba jestem zbyt optymistyczna w zakładaniu, że dzieci zachowałyby się rozsądniej, <laughs> ale no nie do końca kupuję po prostu to. I ostatnią książką to Dorośli Marii Aubert. E, króciutka książeczka, także dosłownie przeczytałam ją na dwa razy. Raz zaczęłam i potem skończyłam. I co? Podobała mi się. Może nie zachwyciła mnie jakoś bardzo, bo trochę się spodziewałam po niej więcej. To znaczy słyszałam o niej tak dużo dobrych opinii, że byłam przekonana, że, że, że będę w niej po prostu zakochana. A była dobra. Oceniłam na cztery gwiazdki, więc to jest tak dobrze, ale, ale nie było jakoś wspaniałe. Także na razie tyle przeczytanych. Tutaj mam e, kupkę książek, które muszę doczytać, jeszcze tam. A, i e, opowieści z Akademii Nocnych Łowców przerwałam i stwierdziłam, że to chyba nie jest czas na to, ponieważ mm, wydaje mi się, że najpierw muszę przeczytać Diabelskie Maszyny, to znaczy Mechaniczny Anioł, Księżniczka i tak dalej, i tak dalej, bo mm, tak było w kolejności powstawania, to znaczy najpierw powstała seria Darów Anioła, potem Diabelskie Maszyny i dopiero później tutaj. I tutaj pojawia się postać Tessa Gray, która jest główną bohaterką właśnie Diabelskich Maszyn i ona zaczyna opowiadać swoją historię i, yy, i po prostu zastanawiałam się, czy to mi za dużo nie zaspoileruje, więc w tym momencie, jak ona tam się pojawiła, to po prostu przerwałam to i stwierdziłam, że, że najpierw muszę przeczytać tam te Diabelskie Maszyny, bo jeszcze nie miałam tego okazji zrobić, a niedawno kupiłam. Tutaj proszę bardzo. Także, także najpierw przeczytam to, a potem dopiero wrócę do tego. Także to odkładam.
No, więc y, powoli idę do przodu z tymi moimi tutaj książkami. Przychodzę z kolejnym update'em czytelniczym i takim trochę wytłumaczeniem samej siebie, bo generalnie nie do końca wyszedł mi ten e, reading vlog tak, jakbym chciała, e, ponieważ zapomniałam o tym, że styczeń to jest najgorszy czas na uczelni, no bo wiadomo, zbliża się sesja, więc jest dużo roboty. Ja dodatkowo w zasadzie w styczniu musiałam nadrobić cały semestr studiów, bo miałam dwumiesięczne zwolnienie od lekarza, więc nic na uczelni nie zrobiłam, więc w styczniu ja to wszystko nadrabiałam, jednocześnie pracując normalnie na co dzień. Także no był to hardcore i nie za dużo czytałam, a tym bardziej mniej tutaj miałam jakoś, wiecie, wenę, żeby się do Was odzywać, także odzywam się dopiero dzisiaj, ale trochę przeczytałam, więc trochę mam Wam do opowiedzenia. Na początek tutaj leży mi Tajemne życie seksualne kobiet w średniowieczu. Trochę poszłam do przodu. Mm, jestem na sto pięćdziesiątej stronie. I yy, wydaje mi się, że wcześniej w ogóle nic Wam o tej książce nie powiedziałam, więc powiem Wam teraz, że na początku, przez pierwsze kilkanaście, kilkadziesiąt stron, ta książka tak mnie frustrowała, w sensie ta historia, która tam jest przedstawiona. Wiecie, no wyobrażamy sobie, jak były kobiety traktowane w średniowieczu. Niby to wiemy, ale czytanie o tym po prostu, wiecie, mnie bolało, tak wiecie, w serduszku i po prostu jak czytałam niektóre te absurdalne rzeczy, to po prostu myślałam, że zwariuję, ale już potem się trochę przyzwyczaiłam do tego, że ta książka taka jest, no bo ten temat taki jest. I już mi się jakoś lżej to czytało, także to na plus, znaczy na plus, no wiecie, to wciąż są ciężkie rzeczy, ale y, jest napisana taki, w taki trochę śmieszkowy sposób, co pomaga, myślę. Jakoś tak, y, wiecie, obniża to takie napięcie i tą taką złość właśnie przez to, że autorka sobie tutaj troszkę z nami śmieszkuje. Także, no cóż, mi się podoba na ten moment i, e, i co? I fajnie się dowiedzieć, jak to dokładnie e, w średniowieczu wyglądało, bo niby wiemy, że kobiety były źle traktowane i tak dalej, ale jak konkretnie to wyglądało, to tutaj możemy się tego dowiedzieć. E, Dalej, skończyłam Crank. Mm, o tym chyba też Wam nie mówiłam, ale tutaj mamy po prostu historię dziewczyny, nastolatki, która Uzależnia się od narkotyków. I chyba ten właśnie sam wątek tych narkotyków nie do końca przypadł mi do gustu, to znaczy nie potrafiłam się z tą bohaterką i z tą sytuacją jakoś utożsamić i wczuć w to, bo jakby nie wyobrażam sobie, co musi czuć osoba uzależniona od narkotyków. Znaczy, może to i dobrze, że sobie tego nie potrafię wyobrazić, ale jakby może przez to ta książka aż tak do mnie nie trafiła, natomiast mimo wszystko mi się podobała. I ta forma, która, wiecie, to są takie krótkie tekściki, no mi mega przypadła do gustu. Naprawdę y, bardzo mi się to podobało i, mm, i co, jeśli nie czytaliście jeszcze y, tej książki, ani w ogóle żadnej w takim klimacie, to myślę, że polecam. Warto sobie, wiecie, spróbować, bo to zawsze coś innego e, niż taka zwykła książka napisana, wiecie, po prostu tekstem. Także polecam. Skończyłam także Niegrzeczna Jacka Hołuba e, i to był bardzo dobry <laughs> reportaż i e, nie zawiodłam się na nim, a ja, wiecie, słyszy się o nim na YouTubie czy na Instagramie od, głównie na BookTubie, mam wrażenie, e, bardzo długiego czasu, gdzieś tam on jest popularny i od tego czasu ja chciałam go przeczytać i jakby to moje oczekiwanie co do niego było bardzo, bardzo wysokie, ale mimo wszystko ta książka mu sprostała, także w ogóle chapeau bas, wow. E, muszę koniecznie kupić tą najnowszą książkę Jacka Hołuba, póki będzie dostępna w twardej oprawie, bo wiem, że ta jego pierwsza książka, czyli I żeby umarło przede mną, nie jest dostępna w twardej oprawie, w ogóle nawet nie wiem, czy w miękkiej jest dostępna. Także yy, szkoda, bo też bardzo bym chciała ją przeczytać, ale będę na nią polować, a na razie to też yy, Wam mogę polecić. Yy, dalej zrobiłam dość duży postęp w Dziedzictwie Ognia i na nowo wciągnęłam się w tą historię, bo ten początek był taki trochę powolny. E, tutaj e, dość duże zmiany w fabule się dzieją. E, nasza główna bohaterka e, przenosi się w inne miejsce, tam jest jakby cała akcja się dzieje, także zupełnie nowe otoczenie, zupełnie nowe środowisko, nowi ludzie. E, I jakoś nie, nie mogłam się do końca tego, w tego, do tego wgryźć, ale się w końcu wgryzłam, wciągnęłam się, także myślę, że na dniach to skończę i sięgnę po kolejny tom. Czy ja mam kolejny tom? Tak, mam kolejny tom, także bardzo się cieszę. I ostatnią książką, w której jakieś takie y, znaczniejsze postępy poczyniłam, y, jest Nieposkromiona Glennon Doyle. Jestem w zasadzie, można powiedzieć, że na końcówce, natomiast przerwałam to i jakoś zniechęciłam się, y, bo tutaj zaczęło być strasznie dużo o Bogu i o wierze generalnie, więc jakoś tak mnie to trochę odrzuciło.
Natomiast yy, wcześniejsze momenty bardzo mi się podobały. W sensie wcześniejsza w ogóle książka, ogólnie książka mi się bardzo podobała. Mam kilka znaczników. Yy, no, było tutaj sporo takich, wiecie, życiowych właśnie przemyśleń, jakichś takich historii, które niby są takie, wiecie, zwykłe, proste, ale, mm, ale gdzieś tam uderzają. Trochę mam wrażenie, że ta książka jest taka zbyt napompowana po prostu tymi życiowymi, po prostu pięknymi zdaniami, czy po prostu wyciąganie jakichś, wiecie, dziwnych wniosków z kosmosu, z jakichś prostych sytuacji. Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Po prostu takie trochę wyol-, może nie wyolbrzymianie, kurde, bo to źli, brzmi też źle, bo naprawdę było tutaj dużo ważnych problemów poruszonych, jakiś, wiecie, rasizm, seksizm, homofobia i tak dalej. Natomiast yy, kurczę, nie wiem. Nie do końca ta książka sprostała moim oczekiwaniom, natomiast mimo wszystko, mm, mimo wszystko polecam i e, jest fajna. No ja lubię tego typu książki, gdzie właśnie mogę sobie zaznaczyć jakiś fajny cytacik, e, także no, mi się podobała. Także to tyle. Koniec na tym, e, na ten update i e, myślę, że już z kolejnym Wam przyjdę z takim zakończeniem trochę tego vloga, bo e, no nie planowałam, że on będzie trwał cały styczeń, ale tak wyszło. Także co, mam nadzieję, że do tego czasu uda mi się jeszcze może jakąś jedną albo dwie książki skończyć i, i by było idealnie. Także odzywam się do Was później. Przychodzę z takim szybkim, ostatnim już update'em na zakończenie tego vloga, bo udało mi się skończyć e, Dziedzictwo Ognia i kurczę, to mi się podobało, to mi się bardzo podobało, pomimo że trochę mi się to ciężko czytało, to znaczy no miałam problemy, żeby się wgryźć w tą historię i tak dalej. I mam wrażenie, że ona na początku właśnie, ta historia, ta książka jest po prostu wolniejsza i dopiero później przyspiesza i tak samo miałam w drugim tomie, też na początku nie mogłam się wgryźć, ale końcówka drugiego tomu i to, ile tam się potem działo, to e, mega mi się podobało. I tutaj tak samo. Na początku było takie hmm, w sumie dobra, czytam to, ale nic za wiele się dzieje, a potem się zaczęło, więc już tutaj sobie przygotowałam od razu czwarty tom, będę czytać, e, także się jaram. No i pewnie tam będę miała taką samą sytuację, że na początku nie będę mogła się w niego wgryźć, a jak już przeczytam, to jak już tam dojdę do tego, e, powiedzmy do tych trzech czwartych, to już po prostu będę, e, będę zakochana, bo tak było i w tym tomie, i w poprzednich. E, skończyłam też Nieposkromioną Glennon Doyle i e, chyba nie mam żadnych dodatkowych przemyśleń poza tymi, co Wam mówiłam, czyli to, że książka jest odrobinę taka przegadana i Myślę, że ona będzie fajna, jeżeli właśnie nie przeczytacie jej na raz, tylko sobie ją trochę rozłożycie, bo ja zaczęłam ją czytać, wydaje mi się, że we wrześniu. Wtedy przeczytałam kawałek, potem e, troszkę ruszyłam dalej i jakoś tak powolutku sobie to czytałam. To wtedy wydaje mi się, że jest ok, bo jeżeli miałabym usiąść i naraz przeczytać ją całą, to miałabym chyba dość tego właśnie takiego przegadania i w... nie wiem, nie, nie wiem jakim słowem mogłabym określić to. Myślę, że przegadana nawet pasuje, także e, miałabym pewnie tego dość. A teraz mm, nawet aż tak mi to nie przeszkadzało, także koniec końców oceniałam na cztery gwiazdki, więc, e, więc mogę wam ją polecić. I książkę, której nie udało mi się skończyć, mm, to jest to Tajemne życie seksualne kobiet. Zostało mi już niedużo, ale stwierdziłam, że nie będę tutaj po prostu wstrzymywać tego vloga z, do momentu, aż skończę tą książkę, bo tak robiłam z tymi poprzednimi dwoma, czyli z tym i, e, i ze Szklanym Tronem, bo po prostu chciałam dokończyć tego vloga, jak skończę czytać. I tak wyszło, że mamy luty i dopiero kończę tego vloga, także nie było nigdy na moim kanale tak długiego reading vloga, w sensie, że z tak długiego okresu czasu po prostu trwał. No ale tak wyszło, także co, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobał. Generalnie jestem z siebie zadowolona, bo udało mi się przeczytać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem książek z takich, które miałam rozpoczęte, o ile o żadnej nie zapomniałam. Więc nie wiem na początku, ile wam książek pokazywałam, ale chyba ten mój taki cel, który miałam, czyli żeby przeczytać minimum połowę, się udał. Tutaj oczywiście zostały reszta, których jeszcze nie przeczytałam, nie dokończyłam, więc jakby one dalej będą gdzieś tam na moim T B R-ze i będę chciała je kończyć, ale to już tak ze spokojem. E, także co, podbiłam sobie tym samym trochę statystyki na ten rok i e, no i co? To tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga i do zobaczenia już niedługo, także buziaczki. Pa!